Zakład komputerów zepsutych wita Was. Mamy dzisiaj fajny temat, chociaż w sumie już ten temat kiedyś był. Mianowicie Huawei. Modelu oczywiście jak zwykle nie znam. Coś takiego jest na naklejce. Zresztą wszystko mi jedno. Na Ryzenie. Jak żeby inaczej, USB-C nie ładuje, nie działa. Chociaż tego jeszcze nie potwierdziłem. Tak twierdzi klient, natomiast no, tego dowiemy się po wyjęciu płyty i zobaczeniu, czy rzeczywiście w porcie coś nie tak, czy nie. Port był już kiedyś zmieniany, ale usterka powróciła. Podejrzewam, że będzie to samo, co w poprzednim odcinku, czyli poderwane pola lutownicze. Spróbuję to zrobić oczywiście zardzewiałym drutem. Tylko piję herbatkę i dzwonię do dziadka, niech drutu zardzewiałego szuka, będziemy robić tą robotę za chwilę. Rozjebany ten. A potem to pokażę. <clears throat> Antena od Wi-Fi i polutowana tutaj jakoś tak. Ale to chuj nie robota. To w ogóle jest... O ludzie. Z tego co wiem, to jakiś macher to naprawiał. To jest właśnie naprawa u macherów. Tak, żeby do pojutrze działało. Moje działa zawsze 2 dni dłużej. Moje działa do pojutrze. No, dopóki drut nie zardzewieje, nie? Mam błogosławieństwo klienta, możemy to gniazdo robić. Aha, bo nie widzieliście. Ono wygląda strasznie. Ja tam wstawię zdjęcie pewnie. Bardzo nie lubię mówić źle o poprzednikach, którzy coś robili przede mną, natomiast w tym wypadku no to jest katastrofa. To ktoś robił, kto nie miał czym tego zrobić. Bo to jest albo grzane jakimś grubym grotem, albo no transformatorówką raczej nie, ale no to jest fatalnie posadzone. W każdym razie teraz ściągam to gniazdo, trzeba je rozlutować i zobaczyć, w jakim stanie są połączenia. Oczywiście gniazdo jest już zamówione nowe, bo no bez sensu tyle roboty wykonać na starym gnieździe. Gdyby to było jeszcze nie grzane ani raz, tylko fabryczne, a poderwane piny, to bym to się ośmielił może i ratować, natomiast kurczę, to gniazdo kosztuje 50 zł chyba niecałe. Także no nie będziemy tu oszczędzać. Laptop jest sporo warty, to jest na Ryzenie. Taki Huawei. No klient tak już trochę też nie dowierzając, że to można zrobić, bo też ktoś już to robił i nie umiał, no to tak nie bardzo dowierzał, ale uznał, że jeżeli ja to zrobię, to za to zapłaci uczciwie, także super. Także co? Na razie wam pokażę rozlutowanie gniazda i potem za 2 dni, 3 dni się widzimy i że dla was w tym samym odcinku. A dla mnie za 2 dni, 3 dni i drutujemy to do końca, nie?
Dobra, powalczyłem trochę z folią. Nie będę się też jakoś wielce nią podniecał, bo to tylko folia. Co ta folia robi? Spodziewam się, że to w sumie, no nie wiem, tak przynajmniej się mówi, że eliminuje szumy EMI. Zakłócenia. Bardzo to prawdopodobne. Dobra, ja sobie tutaj podłożę coś metalowego, żeby mi się mata nie grzała, bo śmierdzi wtedy i się brzydko robi. Ok, podłożyłem sobie podstaweczkę. O, może tak. Jakby płyta szoku nie dostała, to ją trochę zagrzeję wcześniej. Teraz troszkę cieplej znowu, ale też grzeję mocniej, całą płytę, większy obszar. Dobra, 386 stopni i 62 ciśnienie. Poszło bardzo łatwo, bo nie było przylutowane w ogóle. <laughs> Pięknie. Ok, póki mnie nie stać na kamerę do mikroskopu, to niestety musimy sobie tak radzić. Bardzo mi przykro, ale wszystkie pieniądze wchłonął ZUS, VAT i dochodowy. Cały fundusz. Na grocie 380 stopni zobaczymy, czy to pójdzie, czy będziemy podkręcać. Myślę, że grotem T12 poszłoby bez najmniejszego problemu, nawet niższą temperaturą. Natomiast póki się nie dorobiłem, to też myślę, że dam radę. Gdybym tego nie miał czym zrobić i nie wiedział jak, to bym tego raczej nie wziął. Znaczy no, żadnej roboty nie wiemy jak zrobić, nie? Każdą robotę robisz pierwszy raz. Bo nie wiesz, co cię zaskoczy, ale USB polutować to jeszcze chyba dam radę. Tak na -2. Dobra, no to co, pole obczyszczone. Tu oczywiście solder maska się obdarła między tymi trzema i tymi dwoma, ale to są pola wspólne. To jest pewnie zasilanie i masa, więc one mają być połączone.
Dobra, no to na dziś to tyle. Widzimy się za kilka dni. Myślę tak 2-3 dni, nie dłużej. Myślę 1-2 dni, nie dłużej, bo przecież ma być chyba nawet na jutro, ale jutro pewnie będę co innego jeszcze ogarniał na serwisie, także pewnie pojutrze to klientowi lutuję. Z tym się tak zastanawiam. Nie wiem, czy tak nie zostanie, bo anteny zmienić tutaj to jest raz, że dużo roboty, dwa, że anteny trzeba będzie zamówić. A to już traci na oryginalności ten laptop wtedy, bo tą ramkę, to tak pokażę kantem, ściągnąć. Da się to oczywiście zrobić, ona jest przyklejona, ale to już nie będzie fabryka. Szkoda może to ruszać i po prostu ten lut poprawię tylko i zabezpieczę solder maską i to poskładam. Śrubki, no bo ten laptop muszę odłożyć na chwilę, no przynajmniej 1-2 dni. Śrubki dam i tak do jednego woreczka, bo były zamienione miejscami, pomieszane, a więc ja to sobie po prostu poskładam do kupy. No i jak najoptymalniej będę potrafił. Wiadomo, że nie mam w głowie całego wszystkich śrubek, gdzie która ma być w każdym laptopie na świecie, natomiast na pewno obsadzę sobie te, co są podpisane najpierw. M2 na 2,5 to jest na pewno śrubka krótka. Obsadzę te, co są podpisane. Wentylator na pewno miał dłuższy, zresztą też ma podpisane M2 na 4,5. I to, co zostanie, to wtedy dopiero będę uzupełniał. Podejrzewam, że się, jeżeli zamienię miejscami, to jedną, maksymalnie dwie śrubki i nie więcej. No jednej nie można zamienić miejscami. Musisz zamienić przynajmniej dwie. To wynika z matematyki. Albo nawet z kombinatoryki. No i laptop sobie czeka. To jeszcze jest od niego, to też za chwilę... A zresztą tak zróbmy. Się może nie pogubi. To jest jeszcze trzymanie portu też od niego. A, nagrałem, to nie zapomnę. Tak jak odkładacie, to sobie uważajcie, bo trzeba o tym pamiętać, że tak jest, bo ktoś inny może przyjść, szarpnie za to i wszystkie śrubki zgubicie. Ale ja ostrzegę Pawła, że to tutaj leżą śrubki. Niestety, życie to nie bajka, życie to nie film, życie to nie YouTube. Tak jest, cały serwis jest rozłożonego sprzętu uszkodzonego, którego nie ma z czego poskładać, bo czeka na części. I to jest, w tym momencie to jest cały serwis. Jest w cholerę pieniędzy umoczone w towarze, w cholerę pieniędzy umoczone w częściach, w laptopach, w naprawach i trzeba czekać, aż się je odbierze.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay.
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos.
Poza kadrem go już poskładałem. Jeszcze teraz poprawimy ten lut tutaj. Jednak zostanie oryginał, tylko polutujemy, bo zmiana taśm jest oczywiście możliwa, ale tak jak mówiłem, wyciąganie tej matrycy to już drugi raz nie będzie oryginał. Szkoda psuć laptopa. Tradycyjnie, tak jak i gniazdo jest to polutowane, tylko brzydko. Spróbujemy to troszkę poprawić. Dobra, no szału nie zrobiłem. No przynajmniej cyna się błyszczy, no lód, moim zdaniem lód powinien się błyszczeć. Wcześniej się nie błyszczał, teraz się błyszczy. Zabezpieczymy to solder maską. Najpierw troszkę może jeszcze odtłuśćmy. No to odtłuścimy też jednocześnie, ale umyjmy to stopnika, żeby soldermaska chciała się tego złapać. Dioda mruga i komputer się włączył. Kurde, jak radzi. Widzimy tak, że jest ładowanie. Natomiast bez zalogowania nie pokaże nam się procent, a więc dzwonię do klienta, zapytam o hasło.